Siemanko, z tej strony Kamil, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji, napisaniu komentarza, o dzwonku, bo w filmach. Zapraszam na Facebooku grupę Kamil Ty, a dziś pozdrawiam Klaudia, Kamil X, Oliwka X, a teraz lecimy z gierką. I zachęcam do obejrzenia poprzednich materiałów i jak chcecie być pozdrowieni, napiszcie fajny komentarz po prostu, albo napiszcie chcę, albo pozdrów tej i tej osoby. Dobra, lecimy dalej. Czy nagrywanie mi się nie rozłączy, bo nagrywałem i zacząłem nagrywać i mnie rozłączyło. Nie wiem, co jest grane, pewnie wina telefonu, ale już w piątek będzie nowiutki, więc nie powinno być. Dobra, lecimy. Na czym skończyłem? A, tutaj, dobra. Ja patrzę, czy nas nie rozłączyło. Jak rozłączy, to muszę od zera znowu nagrywać. A takie pytanko, jak kupujesz nowy telefon i przenosisz pamięć i te inne rzeczy, czy gry na starym telefonie do nowego telefonu ci się zapisze wszystko? To mnie właśnie ciekawe, czy będę musiał Brawl Stars od nowa nagrywać. Jak tak, to mogę nagrać jeszcze raz. Ale wiem już, jak grać, przypomniałem sobie. Lepiej mi idzie dużo, więc jest gitara już. Gitara, siema i tyle. A na razie mi się najlepiej gra Bullem. Shelly na tą chwilę. Ktoś tam jest, tylko nie wiem, w których krzakach dokładnie. Dobra, wiedziałem, że jest. Mówiłem, że jest? Teraz będzie wielka jatka, bo oni są we dwójkę tutaj wleźli. Mówiłem? Patrzcie, patrzcie, co ja teraz zrobię. To niech mi się to uda. Patrzcie, i super źle zrobiłem, ale dobra. Idealnie. Majstersztyk. Mam nadzieję, że mi to nagra. Bo jak nie, to będzie szkoda, ale majstersztyk to był. Ryzykować po to jedno głupie? Dobra, kto nie ryzykuje, ten szampana nie pije. Jest, tam jest koleś. O, szlak, szlak, nie zaatakuj mnie. Nice, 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 nice. Lekniemy się szybciutko, szybciutko. Bólu, lekaj się mój kurwa. Lagi miałem! Nie lagi, tylko źle wycelowałem. Mam tu pęknięcie, gdzie celuję atak. Ale akcję ładną przeprowadziłem, nice. Zdobyliśmy mnożnik, ale to nic nie da. W sumie mogę otworzyć jedną skrzynkę. Będzie śmiesznie, jak coś fajnego wypadnie. Albo to wszystko. Albo otworzyć te 5 wszystkie skrzynek, jak chcecie. Dobra. Otworzę te 5 skrzynek, bo i tak mi się nie chce na razie zbierać na nie. Zobaczymy, czy coś wypadnie ciekawego. Opening będzie innym razem. O, może mnożnik? Kolejny mnożnik. Dziękuję. Warto ryzykować.
Jeszcze jeden? A, bilety 3, nice. Bilety się zawsze przydadzą. Niedługo wydarzenie będzie, więc jest dobrze. Dobra. Mamy ulepszenia, więc jest bardzo dobrze. Dobra, ulepszymy jego. I ulepszymy oczywiście Bulla naszego. Już czwarty poziom mocy, więc jest nieźle. Dobra, lecimy solo. I lecimy dalej. Niedługo Penny też będę testował, nie martwcie się o to. Na razie, wiecie, chcę grać tymi sprawdzonymi zadymiarzami, którymi umiem. Bić nimi może maksymalną rangę. Tak, wiem, wszystkimi trzeba wbić też maksymalne rangi. Na razie chcę wbić tymi, co umiem grać będę. Buszował te pucharki na odcinkach. A może niedługo nagram odcinek, jak buszujemy 500 pucharków? No tak, dobrze powiedziałem, buszujemy. Że wbijamy 500 pucharków, tak, dobrze. Sorki, trochę nie myślę, bo nie wiem, co jest grane ze mną dzisiaj. Trochę źle się czuję. Jeszcze mnie deszcz dwukrotnie złapał dzisiaj, więc jest trochę źle ze mną. Ale odcinek trzeba nagrać. Codziennie są odcinki, tego się trzymamy. Kurwa, fucking kocie jeden. Zginę, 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 zginę. Kurwa, mać, wiedziałem, że zginę. Jeszcze ja mam na tym pęknięciu, jak jest ten strzał, to ja mam ten kurwa mać. To jest właśnie to najgorsze, że przy pękaczu, jak macie ten strzał w Brawl Starsach, to ja mam to pęknięte. Jest mega trudno wycelować. Dobra. Spróbujmy tą Penny zagrać. Nie grałem jeszcze. Raz zagrałem na solo, to mi średnio szło, więc trzeba się nauczyć nią grać. Bo mega się ucieszyłem, jak ją trafiłem, więc trzeba się nauczyć grać. A ona ma takie pojedyncze strzały, szkoda. Szkoda, że Penny nie ma, wiecie, taki pyk. Na przykład jak ten. Już go mamy, ale dobra. Nie, mamy inną, sorry. Pomyliłem się. Lecimy szybko, pyk. Dawaj, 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 dawaj. Kurde, muszę uciekać, serio. Chodź, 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 malutki. Dobrze. Zginę. Kurwa, wiedziałem, że zginę. Nie, nie umiem grać. Serio, nie umiem grać tymi zadymiarzami. Dobra, +1, ważne, że jest plus. Jedziemy teraz Shelly. Nie wiem, co będzie, a jutro pewnie nagram. Zobaczmy, czy jutro już. Chyba jutro będzie walka z robotem. Mamy 15, więc będzie dobrze. Trochę tych skrzynek wleci, dobra. Kim możemy polecić? Mamy już... W sumie? Nitą nie graliśmy, ona jest mega dobra na tą mapę. Sobie pogramy chwilę Nitą. Zbuszujemy wszystko i gitara się ma, jak to mówię.
Mega się cieszę, że nas jest tyle osób już. A dawajcie. Dobicie na YouTubie mi 150 subów, a jutro nagram coś z tatą. Jak będzie 150 subów, tata powiedział, to nagramy coś razem jutro. Wejdziemy po ten telefon, to powiedział, że się zgodzi, żebyśmy nagrali jutro coś razem. Jak będzie 150 subów. Już tylko 3 suby do 150 brakuje. Bo jest 147 osób, jak patrzyłem, jak to nagrywam. A ja, ci co dadzą, też zostaną pozdrowieni, jak zawsze. Każdy nowy subskrybent jest pozdrowiony. A, i bym zapomniał, o, przepraszam bardzo, przepraszam. W ostatniej chwili sobie przypomniałem, jak powiedziałem o subskrybentach. To będzie w trakcie odcinka, ale przepraszam, na początku miałem pozdrawiać. Przepraszam, zapomniałem o jednej osobie, to proszę o wybaczenie. Zapomniałem o Krzysiu. Krzysia. Krzysia, czekaj, Krzysiu. Krzyśka. Tak, pozdrowiłem Krzyśka. Przepraszam, zapomniałem, moja wina, moja wielka kulpa. Zapomniałem po prostu, przepraszam. To było wczoraj, miałem pozdrowić go dzisiaj, przepraszam, zapomniałem. Krzysiek, pozdrawiam ciebie też. Widzicie, zapomniałem, bo tyle osób tak chciało pozdrowień, że mi wypadł po prostu z głowy, ale od razu nadrobiłem swój błąd. Dobra, otwieramy skrzynkę, nie chcę mi się na się. Dobra, pyk, pyk, dobra, nic nie padło jak zawsze. Dobra, lecimy. Solo jeszcze tak troszkę pogram sobie i będę kończył pewnie. Bo net już mi będzie wariował. Jutro do szkoły trzeba iść. <laughs> To się nie przejmuję, ale na dwie pierwsze religie nie chce mi się chodzić w ogóle. A muszę. Więc jest lipka. Niedługo będzie Q&A na kanale oczywiście w piątek. Osoba do czytania już jest wyznaczona. I jutro albo w niedzielę, którejś z tych dni będzie post na Facebooku. Na grupie naszej oczywiście napiszę o tym, żebyście zadawali pytania, więc piszcie pytania. Tym razem będę odpowiadał dłużej na te pytania, nie będę tylko, że tak, nie, tak, nie. Bo chcecie, widzę takie dłuższe odcinki, więc będą dłuższe, to się nie martwcie. Dobra, spierdalam. Shelly, kurwa. Ty jebana. Przepraszam. Troszkę jestem dziś wkurzony, więc muszę się trochę wyżyć na Brawl Starsach. A Brawl Stars idealna gierka do wyżycia się. Tu gdzieś jest. Gdzie? W którym miejscu jesteś? Wiedziałem, ale się wpakował idealnie. Jest po... Ile on ma aż 5? Myślałem, że on ma mniej. Zginę. Zginąłem, jeszcze mam tutaj to kurwa mać. Nie idzie mi. Nie, nie idzie mi. Muszę zagrać tymi postaciami, co nie mam w ogóle 0 pucharków nimi biłem, wiecie.
O, jeden pucharek to też się przyda, ale... Dobra, kim na pewno nie mam... No, Barella, super, zapomniałem o tobie. Sorry, trzeba lecieć tobą. Niedługo trzeba pewnie będzie coś wymyślić. Niedługo pewnie będę grał z widzami Brawl Stars. Dwójkami, wiecie, nie umiem za bardzo grać, więc... Dlatego nie lubię grać. No chętnie bym, wiecie, z kimś zagrał, żeby lepszy, na przykład pomógł mi pucharkami i tak dalej. Ale ja nie umiem grać dwójkami, nigdy nie umiem. Nawet jak miałem wcześniej dużo pucharków, to i tak nie umiałem grać. Dobra, Barley, dobrze. Ja cię dojadę, Barley, o to się nie martw. Ty cholero jedna. Oszlak, kurwi, ty jeban. Źle to. Już nie mogę się doczekać tego piątku, żeby mieć ten nowy telefon. Bo tak mnie po prostu wkurza ta rysa. To pęknięcie, że nie mogę grać. Po prostu wcześniej to płynnie mi szło, a teraz to ciężko. Dobra, bierzemy Jessie, którąkolwiek. Poco też nie grałem. O, fajnie. To fajnie robię takie zaległości, no. No to nieźle. Dobra. To bo jak coś się... O, Poco jest, trzyma Poco. Poco jest dobry, bo może się lekać, więc jest dobry mega. Czekaj, a, w ciebie trzeba wycelować, zapomniałem. Zabiję go. Kurwa, albo on mnie zabije. Serio, ja pierdzielę. Naprawdę nie umiem grać inną postacią niż Bull tylko albo Shelly. Serio, muszę grać nimi tylko. Dobra, ile tego jeszcze jest? 50. Dobra. Szczerze? Chyba nie jest dzisiaj mój dzień do grania, ale dobra, gramy jeszcze solo. Zagramy jeden meczyk, dwa albo jeden meczyk Bullem i będę kończył materiał, bo późno jest, a ja dzisiaj jestem mega zmęczony po prostu. Dobra, lecimy. Teraz skupienie 100-200%. 1200% znaczy. O cholera, zapomniałem, że to gówno ma rakietnicę. Ale na bóle jesteś cienki, młody. <laughs> Dobra, lepszy chmurka. Ktoś tu jest? Tu jest ten. O, dziękuję, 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 dziękować, dziękować, dziękować. O nie, nowy jakiś ten jest. Z nim nie walczyłem jeszcze. Pobawimy się z tobą koleś, chodź. Chodź w prawo. Silny jesteś? No to jedź, dziękuję. Dzięki, młody.
No dobra, 4 już. Ale ładnie idzie nam. Mega ładnie. Czwarte miejsce. Na to wygląda, że tylko umiem grać bólem. To jest trochę smutno. Ale nic na to nie poradzę. Dobra, bierzemy. Zebraliśmy już? Tak, zebraliśmy chyba. Ci się powykańczają i będzie zaraz wielkie starcie. Muszę go dojechać. Ojoj, w pęknięciu zrobiłem oszlok. Chodź, mam 9. Ty ile masz? Czekaj, on jest tu. On jest gdzieś tu. Ja patrzę na ciebie, koleś. Kurwa, ty jedna zeszłeś mi z tyłu. Giń, nie ma co. Pierwszy, nice. Ile na plusie? 20 coś? 30, panie! Szalejemy! Jak szaleć to na całego. I skrzyneczka gotowa? Gotowa. No to otwieramy. Nie chce mi się na razie zbierać ich leble. Co? Myślałem, że kolejne 200 śmiesznie by było. Ale 16 biletów też przygarnę. Dobra. Zajmujemy to samo miejsce co wcześniej i będę kończył materiał, bo już zostało tylko 13 ich do zbicia. Ale bólem naprawdę idzie mi dobrze. Jedyną postacią, którą umiem naprawdę, nauczyłem się grać. W ogóle jak grałem wcześniej, to wiecie, przeważnie bólem grałem. O cholera, Leon. Ta legenda niewidzialna. Jego moc to niewidzialność. Shelly, spierdalam. Kurwa, muszę uciekać. Suko, ty jest Shelly jebana, chodź tu. Chodź tu, Shelly. Kurwa, chodź tu. Kurwa, z tyłu mnie wejdzie. Co tu się odpierdolnęło? Dwie Shelly, cholera, co ja tu robię? Będę biegał w kółko, Shelly, pierdolę cię. Wylekam się i cię zajebię. Wiedziałem, kurwa, że to zrobisz. Wiedziałem. Ciota. Cioto, chodź tu. Wylekałem się już, chodź, kurwo, chodź tu nas Co za ciota jebana mnie wzięła z tego supermocą. Ale dobrze poszło nam. 3 pucharki, zawsze to coś. No i jeszcze możemy jeden meczyk zagrać, tak? Tak, jeszcze jedną walkę. Ostatnią, dobra, lecimy. Ostatnie i kończę materiał już. Bo zmęczony jestem naprawdę. Myślałem, że mi przerwało. Już tak patrzę. Mi się mega wkurzył. Ktoś mnie nawalał? Aha, dobra. Dobra, lecimy po ciebie, cholera. Chodź, ból. Chodź. Ból. Do nogi. Dobra, tego bóla biorę.
Dobra, lecimy szybko. 8 zadymiarzy, tu jest jakieś... Muszę... Nie, ja mam na tym pęknięciu, cały czas zapominam, wiecie. Chcę zaatakować normalnie. O, jest tu ból. Dobra, zginąłem, ale zrobiliśmy to, co trzeba było. Pucharki powinny być na plusie. Dobra, 0, ważne, że 6 jest, to wzięte, wszystko jest dobre. Wyzerowałem, więc dziękuję za uwagę, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, napiszcie komentarz, pamiętajcie o dzwonku, by otrzymać powiadomienia o filmach. Zapraszam na Facebooku na grupę Kamil Ty, jeśli chcecie być pozdrowieni, napiszcie chcę, albo po prostu napiszcie fajny komentarz. A jak o czymś zapomniałem, piszę zawsze w opisie, więc dziękuję za uwagę, mówił dla was Kamil, a my się już widzimy jutro, jak codziennie. Pa!